Czyli zaczynamy, tak?
Lecimy, no.
Cześć, witam w 53. wywiadzie. Dzisiaj ze mną jest Adam Kijak. Osoba, która interesuje się fotografią, interesuje się deskorolką i chodzi na co dzień do Kolegium Da Vinci. Opowie wam trochę o deskorolce, o trikach, o tym, dlaczego też nagrywa na YouTubie. Jak w ogóle się zaczęła twoja przygoda? Co było takim twoim kołem zamachowym do tego, żeby zacząć interesować się w ogóle tym?
Tak, większość, może nawet osób, zacząłem po prostu grać w gry komputerowe o tematyce deskorolkowej, tak? Dostałem PlayStation ze Stanów, słuchaj, od rodzinki też właśnie, od wujaszka, tutaj pozdrowionka serdeczne. No i co, Tony Hawk, tak? Słuchaj, American Wasteland, Underground, Underground 2, no to tak trochę wstecz poleciałem, bo ja to jestem akurat z tych nowszych części. No, zacząłem grać w te gry. Pewnego dnia po prostu pojechałem z babcią tam do jakiegoś sklepu sportowego, nie wiem, po jakąś kurtkę czy coś, nie? Akurat była mi potrzebna i tak, wiesz, babcia, o może byś jakąś hulajnogę sobie tutaj do jeżdżenia wybrał, nie? A mówię, nie, nie, hulajnogi nie chcę, ale tutaj jakie deskorolki fajne leżą, nie? No, także to był taki pierwszy moment, gdzie rzeczywiście z tą deskorolką miałem styczność. No, babcia kupiła, no i co? No miałem nie jeździć, co nie? Tak, to moje początki typowo.
Jak dostałeś prezent, to trzeba tego wykorzystać, nie?
No, dokładnie. Jeżeli chodzi o sam początek, to dla mnie to było jeżdżenie, totalnie. Tylko jeździliśmy sobie, tutaj miałem takich dwóch znajomych.
Mhm.
No, też pozdro, Jachu Bartek. Po prostu śmigaliśmy sobie na takiej zasadzie, że było nas trzech, no to załóżmy jedziemy przez osiedle i osoba, która jedzie z tyłu, po prostu musi wyprzedzić dwóch pierwszych slalomem, nie? No i to tam takie początki właśnie uczenia się jazdy, no to było właśnie to, a później no to już gdzieś tak tutaj wiesz, miasto zaczęło wchodzić, jakieś znowuż pomniki, co nie, jakieś spoty na mieście, także no początek sam w sobie był właśnie taki, później doszło do tego tam trochę takiego powiedzmy hard rockowego życia, wiesz co chodzi, że to już nie była tylko ta deskorolka, tylko jeszcze doszli znajomi, tam jakiś alkohol, wiadomo.
Mhm. Tak. Mhm. Cały taki lifestyle.
No taki lifestyle, no, znaczy dla nas to, znaczy dla nas, dla mnie to było coś na zasadzie, że ja wychodzę, wiesz, o 10 z domu i wracam o 20 i cały dzień jestem na desce, wiesz, z plecakiem, który jeszcze tam swoje kilka kilo waży, bo jeszcze nagrywaniem się zacząłem zajmować, co nie, dwa lata, rok po tym jak zacząłem jeździć. Także no pasja, zajawka zaczęła się rozwijać i tyle. Jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy aktualnie.
Na pewno kolejnym etapem było to, żebyś nauczył jakichś trików na deskorolce.
Tak.
I jaki trik wspominasz, taki swój pierwszy, który udało ci się wykonać?
Jeżeli chodzi o mnie, pierwszym trikiem był fakie shove-it. Tutaj większość zaczyna od ollie, to wiadomo, aczkolwiek jeżeli chodzi o mnie, to nie było nikogo, kto by był w stanie mi wytłumaczyć, jak to się robi. Rozumiesz, że nie miałem żadnych tam starszych, na początku zupełnie, starszych kolegów, jakichś prosów nie znałem, którzy mi powiedzieli, że to tak trzeba zrobić.
Tak, rozumiem. Mhm.
I też jakoś specjalnie wtedy dostępu do internetu nie było, to żeby też, ja miałem wtedy coś około 9 lat, co nie, więc to tak wygląda, może 10. Później jak wjechał, to zacząłem trochę szukać, właśnie szperać w internecie, jak się robi te sztuczki, ale zdecydowanie takim pierwszym trikiem, który wiem, że się nauczyłem, był ten fakie shove-it, później wchodziły jakieś fakie big spiny, co nie? No i tak zacząłem bardziej od tyłu, że tak powiem, <laughs> się poruszać.
Mhm. A teraz jakie triki potrafisz robić? Pewnie po tylu latach doświadczenia. <laughs>
Teraz, no na pewno umiem już fakie shove-ita, umiem go na wszystkich stance'ach praktycznie, bo switch też, czyli jakby switch, może tutaj wytłumaczę na pięknej pani. Switch to jest moment jazdy na deskorolce, w którym nie macie z przodu swojej jakby naturalnej stopy, która jest z przodu, tylko kiedy jedziecie na odwrót. Więc jeżeli ja jestem goofy i mam prawą nogę z przodu normalnie, no to dla mnie switch będzie w momencie, kiedy postawię z przodu lewą nogę, tak? Może to być też fakie, no zależy od tego, z której części deski się też wybijemy, co nie? Czy będzie to nose czy tail. No ja aktualnie umiem bardzo dużo trików, nie będę ich wszystkich wymieniał, ale jeżeli chodzi o mnie, to ja mam taką blokadę psychiczną, jeżeli chodzi o murki, to mogę akurat powiedzieć, bo miałem wypadek, co nie? Właśnie tutaj też z taką przestrogą, że dzieciaki, noście kaski, bo ja poleciałem, właśnie robiłem też backside crooksa na murku, słuchaj, krawędź na końcu, deska mi się obślizna, poleciałem na murek za mną, co nie? I rozcięcie na głowie 4 cm czy około 5. Wiesz, lekarz mi powiedział, że trochę niżej, nie? I mógłbym być warzywem, nie? To jest takie trochę, wiesz, nie chcę nikogo straszyć, no ale jednak bezpieczeństwo bezpieczeństwem, co nie? Właśnie dlatego ja na przykład nie mogę powiedzieć, że tutaj umiem dużo trików na murku, bo od tego się zaczęło. Umiem, wiadomo, jakieś podstawy, jakieś 50-50, takie rzeczy, ale mnie najbardziej kręcą bowle. Nie wiem, czy wiesz, co to są bowle?
Nie, nie słyszałem o tym pojęciu.
Okej. Bowl z angielskiego to jest po prostu miska i W bowlu jeżdżenie polega na tym, że po prostu zjeżdżasz sobie do takiej miski, do takiego basenu, tak?
Mhm.
I możesz albo od kątów po prostu sobie pumpować, czyli robić pompki. Wtedy się napędzasz, po prostu jedziesz sobie cały czas jednostajnie, wiesz, od jednej strony do drugiej. Albo możesz do tego dołożyć triki na copingu, czyli na takiej rurze, która jest do góry tego bowla. No i wtedy te triki są praktycznie takie same jak na murku, nie? Tylko jest inna zasada wejścia na nie. Bo zamiast wskakiwać i robić trik na murku, podjeżdżamy pod górę, no i po prostu na tej rurce, na tym railu. No i moje ulubione triki na bowlu to jest frontside feeble, to na pewno, backside smith i co jeszcze? Myślę fakie frontside smith, tak? Backside disaster, no takie rzeczy umiem.
A jeśli chodzi o nagrywanie na YouTubie, dlaczego w ogóle zacząłeś nagrywać te wszystkie... Dlaczego zacząłeś w ogóle kanał prowadzić na YouTubie? Skąd w ogóle ten pomysł?
Dlaczego zacząłem prowadzić kanał? To jest o wiele cięższe pytanie niż dlaczego zacząłem <laughs> nagrywać w ogóle. Czy tam deskorolkę, czy... Znaczy takim głównym, powiedzmy, takim, nie wiem, czy mentorem, taką osobą, która powiedzmy zaczęła mnie wprowadzać w ten świat, tak?
To mentor.
Znaczy mentor to niekoniecznie, bo ta osoba mnie nie uczyła jakoś na temat tego, co nie? Na temat nagrywania, tylko doradzał mi w tematach bardziej jak sprzedać coś publiczności i tak dalej, nie? Więc to no nie do końca. Jakby powiedziałbym, że to mentor, no ale no powiedzmy sobie znowu, wuja, pozdrawiam, tak? Bo tutaj znowu ten człowiek okazał się po prostu taką osobą prowadzącą mnie przez życie. Na początku samym w ogóle były gry, co nie? To już teraz może jest jakiś stary kanał, który prowadziłem z znajomym, ale to ja się tak <laughs> teraz już do tego nawet nie przyznam, bo to też były takie właśnie tam, mówię, 11 lat miałem, czy tam kiedy to było, Minecraft wszedł na rynek, nie? No, to wszyscy sobie nagrywali Minecrafta, to tam miałem jakąś swoją grupę tam, no wtedy dzieciaków po prostu, z którymi też grałem i no tak się akurat złożyło, że tam z jakimś gościem zahaczyłem się i powiedzieliśmy sobie, dobra, to zacznijmy coś nagrywać, nie?
Tak.
I to był taki turbo początek nagrywania na YouTubie mojego. Gdzieś tam przy okazji coś próbowałem z innymi grami, ale niespecjalnie się to, wiesz, udało. No jak zacząłem bardziej później wychodzić na miasto, na deskę, to też właśnie pojawił się ten motyw właśnie. O, ja bym chciał tutaj sobie ponagrywać coś na żywo, wtedy jeszcze takich turbotelefonów nie było, wiadomo. No i to babcia, kup mi kamerę, nie? Wiesz, miałem odłożone swoje trochę.
Tam babcia dołożyła, wiadomo, pojechaliśmy, kupiliśmy pierwszy sprzęt i fajnie. I od tego właściwie zaczęło się taka właściwie moja YouTube'owa kariera, jaką można zobaczyć teraz, bo jednak znakomita większość rzeczy, które ja do tej pory stworzyłem, to jest po prostu deskorolka, co nie? Montaże deskorolkowe to jest ulubiona rzecz, którą robię, tak? Jeżeli chodzi w ogóle o montaż, dopasowywanie tego, jak ludzie jeżdżą pod muzykę, to jest to, co mi sprawia największą zajawę. Nie ma tego samego uczucia w przypadku każdego innego montażu, nie? To jest po prostu... Ale to też może dlatego, że to nie jest takie hop-siup, wiesz?
Ja tego nie wiem niestety.
No, ale właśnie jeżeli chodzi o nagrywanie deskorolki, ja bym powiedział, że to jest zupełnie tak samo jak z planem filmowym.
<laughs>
Ty możesz być one man army, nie? Tą jednoosobową armią, która robi wszystko albo nic. To już w zależności od tego, co tam kto chce robić, wiadomo. Ale za każdym razem musisz właśnie też jakby podnieść się, tak? I pojechać, nagrać tą deskorolkę. Mało tego, w międzyczasie to nie jest tak, że tam ustawiłeś się z kimś na ten i ten spot i to jest koniec, nie? Że jest tak właśnie, że nagrasz na jednej miejscówce, no i ktoś tam jeszcze ma, wiesz, jakieś pomysły w głowie, co zrobić na mieście, no to po co w ogóle tutaj przyjechałem, nie? No jadę z nim po prostu, bo będę teraz robił nagrania deskorolkowe, nie? No i właśnie tak to wyglądało, że właśnie po takich 10, tam, no już dobra, nie zawyżajmy, no ale tak 7-8 godzinach nagrywania, co nie? Człowiek wrócił do domu i miał tego materiału już tyle, no to znowu powstawało pytanie, co z tym zrobić? Czy odłożyć, nie? I zrobić później wtedy jakiś dłuższy montaż z tego, czy po prostu zmontować tak jak jest i zrobić takiego daily. No zdecydowanie deskorolka to był mój taki początek, jeżeli chodzi o tą stronę taką typowo filmową, może w ten sposób, że zacząłem montować, zacząłem jakieś tam kolor korekcje się bawić, przejścia, efekty, wszystko tylko i wyłącznie tutaj właśnie projekt zrealizowany z panią też można zobaczyć, co nie? Jest to moje najnowsze dzieło. I myślę, że też takie, z którego jestem najbardziej zadowolony póki co, jeżeli chodzi o takie rzeczy, które sam realizowałem, co nie? Nie wiem, czy widziałeś?
Znaczy coś tam widziałem, nie? Ale wszystkiego nie śledzę.
No. Wiadomo, wiadomo. Ale no, tak czy siak zapraszam do obejrzenia I'm Into Something, skate video.
Mhm.
No tyle.
Jeśli chodzi o twoje plany na przyszłość, czy zamierzasz iść właśnie w tą deskorolkę, czy w ogóle w coś innego?
No tak, tutaj mógłbym się rozwodzić. W ogóle w życiu chciałbym nagrać jakiś pełnometrażowy film deskorolkowy. I to jest, jakby mam już na to pomysł, no ale realizacja takiego przedsięwzięcia, chociażby zaproszenie samych skaterów, już nie mówię tutaj o jakiejś ekipie nagraniowej, no to jest duże przedsięwzięcie po prostu, co nie? Samych riderów chociażby zorganizować, właśnie nie mówiąc to już o ekipie, bo to też nie jest tak, że wiesz, napiszę do 20 skaterów nawet z całej Polski, bo będę chciał mieć prosów. Kwestia jest tego, czy oni mi w ogóle przyjadą, co nie? Czy przyjedzie 5, czy 3, jak dużo ja im muszę zapłacić, żeby oni w ogóle chcieli przyjechać, nie? Jaką formę współpracy ja im muszę zaoferować? No są takie pytania, z którymi do tej pory nie przyszło mi się zmierzyć tak w realu, co nie? Bo jeszcze nikomu nie płaciłem za to, żeby dla mnie jeździł, ale takie są plany. Co z tym będzie, się zobaczy. Może ktoś w przyszłości zobaczy mój film w kinie, kto wie.
Ja tego ci życzę.
No,
Jak się tym pasjonujesz, to tym bardziej. Będzie też taka satysfakcja, nie? To wszystko zebrane do jednej kupy.
dokładnie. Także to są takie plany, które bym chciał zrealizować pod kątem właśnie tej mojej pasji związanej z deskorolką i powiedzmy operatorką, a z drugiej strony takie plany też bardziej, że tak powiem, biznesowe, no to gdzieś tam po prostu otworzenie swojej firmy. No jeszcze nie będę zdradzał, jakby czym ma firma się zajmować, kto ma wiedzieć, ten wie, nie? Także tyle.
A czego chciałbyś życzyć moim widzom?
Życzę wam tego, abyście się realizowali w swojej pasji, żebyście całe życie dążyli do samorealizacji, ponieważ jak przed laty rzekł pewien filozof, znajdź sobie pracę, która jest twoją pasją, a nie przepracujesz ani jednego dnia.
Ja przyłączam się do pozdrowień i zachęcam serdecznie, abyście odwiedzili kanał Adama i śledzili jego pracę na bieżąco.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.